Witam wszystkich w kolejnym materiale. Tym razem chciałbym przedstawić Wam motocykl, a bardziej zbiór części do motocykla, bo i są koła, jest zawieszenie, zbiornik, lampa, siedzenia, silnik, jest i rama, a jest to motocykl dość ciekawy. Jest to M Z R T sto dwadzieścia pięć, tak zwana trójka. Rocznik tak wstępnie określiliśmy na sześćdziesiąty pierwszy. Musimy dokładnie jeszcze po numerach zidentyfikować, z którego roku motocykl pochodzi. Tak jak widać, motocykl jest rozebrany na czynniki pierwsze. Będziemy musieli go na nowo złożyć, spasować, skompletować i poddać całemu procesowi renowacji. Nie wiemy, jakie braki jeszcze w tym momencie, czego brakuje, co jest nieoryginalne, co jest zniszczone, przerobione. Są już pewne podejrzenia. Na pewno jest, że siedzenie przednie jest to siedzenie z Iża przerobione, bo są dospawane mocowania, więc siedzenia przedniego są tylko kawałek stelaża i sprężyna, więc to jest nic nieoryginalne. Kierownica wydaje mi się, że również jest nieoryginalna. Uchwyty na pewno są nieoryginalne. Klamki, klam, klamki są podobne jak też w Iżu, tak jakby z Iża. W ogóle tutaj jest już klamka ułamana i była dorabiany taki uchwyt, ucho mocujące. Tu mamy sygnowanie Mila. Więc ogólnie jest cały ten zbiór. Musimy to wszystko skatalogować, opisać, sprawdzić, czego brakuje. Tutaj mamy szklanki do suwaków tylnych, jest zabierak, są dekle, tarczy, kotwicze. Na pewno w tym momencie brakuje, gdzieś się zapodziały u właściciela tylne szczęki. Mam nadzieję, że zostaną odnalezione. Jest i zawieszenie, lampa, licznik, puszka boczna. No jest dużo śrub, tu jest komplet suwaków jeszcze, silnik. Silnik się kręci, nie jest zastały. Ym, ciężko powiedzieć, kiedy był odpalany ostatnio. Silniczek jest malutki, jest oryginalny filtr.
Nawet w przyzwoitym stanie. Tu mamy obok siedzenie tylne. Siedzenie tylne jest oryginalne. Firmy M O V E, Move, M O V. Guma, tak jak widać, jest podniszczona dość mocno. Mamy również koła, tylko są różne. Jedno jest, przednie jest yy, na stalowej feldze, tylne jest na aluminiowej. Więc też będziemy musieli to sprawdzić, dlaczego to tak występuje. Na pewno brakuje puszki prądów. Jest zbiornik, nawet z resztkami oryginalnych szparunków. Mamy również ramę, z-, również z suwakami. Więc na razie etap zakłada skompletowanie go, złożenie, sprawdzenie stanu, sprawdzenie stanu silnika oraz przystąpienie do renowacji. Tak jak widać, jest to wszystko rozłożone i trzeba to wszystko po-, pozbierać. Są stopki centralne, chorągiewki, kolanko z nakrętką, ale widać, że jest w średnim stanie. Wydech również jest bardzo kiepski. Będzie trzeba już szukać jakiegoś dobrej jakości zamiennika. Większość gum oczywiście wylatuje, bo są zniszczone, że nawet nie ma możliwości ich założenia. Błotniki, o ile są delikatnie pokrzywione, to widać, że były już malowane, więc nie jest to na nich oryginalny lakier. Yy, prawdopodobnie tylko zbiornik jest jeszcze w oryginalnym malowaniu. Tu było emblemat, niestety nie zachował się. Są tutaj szparunki na dole, gumy boczne również zniszczone, więc będzie jako wzór. Troszkę wżerów zbiornik posiada. Jest i korek, zajrzymy do środka. Nie zobaczy się. Jestem ciekaw, jak tam w środku wygląda. Nie trzeba kamerką sprawdzić, żeby czasem ze zbiornika nie wyszło sitko, ale raczej nie powinno. Tutaj to jest nalotowa rdza. Ogólnie zbiornik jest ładny. No, kranika na pewno brakuje. Obie gumy są do wyrzucenia. Tutaj jest rama. Rama, są stopki centralne. Stopki centralne są dwa razy nawet.
Będziemy musieli rozkręcić to wszystko. Eee, jeden szczegół, co jest tutaj w ramie najmocniej ucierpiało, to tutaj ten uchwyt, eee, skręcający stopkę. Tam jest pedał hamulca. Ciekawe rozwiązanie. Na tej samej, można powiedzieć, sztycy jest i pedał hamulca, i stopka boczna kierowcy. Więc ogólnie poza, poza tym pęknięciem tutaj, wyrwaniem w ramie, to, to widać, że rama jest w całkiem dobrym stanie. Spójrzmy na tylny błotnik. Tutaj widzę, że różne śrubki. Też nie wiemy, czy jak dużo śrub zostało oryginalnych. Tutaj wydaje się, jak byłby oryginalny szparunek. Tak po brzegu. Bardzo cieniutki. A z drugiej strony jakieś tam ślady są, ale niekoniecznie wygląda to ładnie. Będziemy musieli je ładnie wymyć. Tu jest ucho takie urwane. Jest i puszka boczna. Tutaj są takie zamki dorobione. Jest lampa. Jeszcze nie rozbieraliśmy do środka, ale widać, że jest tam oprawka. Oprawki są dwie, są kontrolki, jest licznik, więc to wszystko jest, lampa jest w całkiem dobrym stanie. Zobaczymy, czy licznik chodzi. Tutaj mamy lagi do zawieszenia przedniego, gumy mocno zniszczone, element do siedzenia przedniego. Jeszcze może przejrzymy sobie tą drobnicę. Tu jest też jeszcze i drugi licznik albo pozostałości z tego, co zostało. Są różnego rodzaju obejmy, śruby, korki, nakrętki. O, tutaj jest wyrwany ten element aluminiowy. Widzę, że już był chyba nawet spawany, tylko po zewnątrz, więc pękł znowu. Część śrub już widzę, że są współczesne. Jest drugi komplet suwaków, więc sprawdzimy, które są w lepszym stanie. Wybierzemy. Mamy tutaj aluminiowy cały zabierak.
Zobaczymy, jak to wygląda. Ale szumią łożyska. Więc motocykl jest do kompleksowej renowacji. Koła. Jakie tutaj są koła? Jakiej to jest produkcji? Oponki. dwa siedemdziesiąt pięć dziewiętnaście firmy Riesa. Yy, web, to jeszcze nawet or-, oryginalna oponka. Zaraz tutaj, czy będzie rok produkcji? Trzeba byłoby odczytać tutaj z numeracji. Ale to sprawdzimy. Więc prawdopodobnie był na e, metalowych, na stalowych obręczach. I te obręcze były, powinny być chromowane. Widzę, że już były malowane, ale widać tutaj resztki chromu, więc obręcze były, z tego co widzę, chromowane. Tylne, tylna felga już jest natomiast aluminiowa. Musimy sprawdzić też dokładnie, jakie powinien mieć felgi, żeby założyć odpowiednie. Więc można powiedzieć, jest to zbiór takich części. Rozbieraliśmy już tutaj też całą boczną kapę, żeby sprawdzić, yy, jakie elementy, co jest, czego nie ma, czego brakuje. Jest prądnica, krzywka, tylko jest to troszkę tam porozkręcane i tak wszystko wisiało. Co nas cieszy, że silnik się kręci. Tylko tyle, ale ten kopniak jest mocno, mocno wygięty. Z boku jest numer silnika. Można powiedzieć, konstrukcja podobna jak do Iża, tylko silniczek troszkę mniejszy, bo też jest taki dekielek. Dekielek jest akurat aluminiowy, w Iżu czterdzieści dziewięć jest stalowy, chromowany. Więc troszkę pracy przy tym będzie. Tym bardziej, że musimy, nie możemy się zabrać już za naprawę albo regenerację niektórych części, ponieważ musimy ten motocykl złożyć w jedną całość. Też nie wiemy, ile części jest z kompletu, czyli z jednego motocykla, co było bardzo wymieniane. Raczej blachy są chyba z kompletu. Pozostałe elementy, no to już nie wiadomo, co się z nimi działo, ale postaramy się wszystko odbudować w taki sposób, żeby był jak najbardziej motocykl oryginalny. Jest to ciekawy egzemplarz. Mało jest takich motocyklów się spotyka na różnego rodzaju zlotach, czy, yy, czy nawet na drodze. Rzadko spotykany motocykl.
Silnik, pojemność sto dwadzieścia pięć, moc podawana z tego co przeglądałem przez katalog jest maksymalnie pięć koni, minimalnie od cztery i trzy dziesiąte konia mechanicznego. Skrzynia trzybiegowa, sprzęgło z tego co wiem tu jest na łańcuszku już, więc to też ciekawe rozwiązanie, no i w innych motocyklach też spotykane. Więc troszkę tutaj pracy będzie. Musimy najpierw wszystko to opisać, usprawnić, tak abyśmy mogli zamontować to w ramie i będziemy na bieżąco działali i wrzucali materiały na bieżąco, bo jednak z czasem i nagrywaniem materiałów jest różnie, nie zawsze jest tyle czasu, aby wszystko przygotować i Wam przedstawić, ale postaram się to systematycznie nagrywać, abyście mogli cały proces renowacji razem z nami śledzić. Zapraszam do komentowania. Cenne uwagi zawsze są przydatne, czy krytyka, czy pozytywne nastawienie, więc będziemy cieszyli się za różnego rodzaju też informacje, czy różnego rodzaju katalogi, jak ktoś też będzie posiadał. Takie, takie materiały są coraz ciężej do zdobycia. Zapraszam do oglądania, komentowania i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Pozdrawiam wszystkich, do usłyszenia, cześć.